Na szwagra zawsze można
liczyć. Gabryś! Gabryś! Gabryś!
Wujek nagrywa, ty tak.
Ej! Tam pomału po tę końcówkę, pomału, jak będziesz do
Gabryś, dobrze, jaskółka? Dobra.
Jedziemy?
Rozgoń tu ludzi.
Ty.
Na boki trochę.
Ej. Ej.
Proszę, proszę. Tomek. Stąd na pewno. Tutaj tak 2 metry.
Bo cię na tym, na pasie. Weź se troszeczkę do środka tu wejdź.
Ale to gdzie?
Do środka, widzisz, bo ci będzie tarło po pasie. O, o, teraz.
Ty mógł
Ej, tak żeby my, Andrzejku. Andrzej. Ej, Andrzej, to jak to idź tam z dalsza i żebyś ten.
Dobra. Ty jesteś na
Ten drugi odciąg.
Tak, tak, tak.
Tomek, na dole, Trzymaj, Tomek!
jestem na dole, jestem na dole. Pomału, tu pomału, pomału, bo teraz wiem, co się działo.
Czekaj, Grzesiek.
Tam trzech. Drzewo dostajemy. Ty, o, musimy iść dalej. O gałąź.
Tomek, wyjdźcie se tak, bo tam jest
Musimy iść za
Dasz rady, bo
To jest, o.
Tomek! Tomek!
To nie, czy zostawcie, żeby się nie bujało.
Tomek!
Zespół Rajs Raj Brątu, dziękujemy bardzo. Duże, duże brawa dla naszych artystów wspaniałych. Brawo, panie, panowie.
Drodzy Państwo, ja Zdecydowanie więcej, aby mocno poklaskać dla zespołu, mocno.
Tomek, nie popuszczajcie.
Rajs Raj Brątu, niejedna nóżka tam postukała o ten bruk naszego rynku. Niejedna artystka zaśpiewała refreny po
Dolina.
Dobra, to chyba damy im szansę jeszcze zaśpiewać, prawda? Pewnie, że damy, oczywiście, że tak. No to proszę państwa.
To jeszcze jeden utwór specjalnie dla państwa w takim
razie. Grzesiek, Grzesiek, Grzesiek!
Rajd z Rajbrotu.
Jeszcze Grzesiek. Tomek. Grzesiek. Ty, Grzesiek, tam co w parku ciągnij.
No pomału ciągnij.
No dawaj. Tomek, pomału, wywolnij. Grzesiek. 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 Tomek. Grzesiek. Szymek, ty tam trzymaj bardziej. Grzesiek. Grzesiek. Grzesiek.
Mów pan.
Tomek. Grzesiek, Grzesiek. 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 Tomek. Tomek. Grzesiek. Tomek.
Zaś idzie na drzewa.
Andrzej idzie na drzewo, Andrzej idzie na drzewo.
Andrzej, nie, bo się nie idzie. Stop, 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 czekaj. Szymek, przerzuć się za gałązki delikatnie, tylko delikatnie. Jest, dobra. Trzymaj. Stop, stop, stop. Trzymaj, Szymek, jeszcze podciąg trochę. Dobra. Jedziemy. Grzesiek. Szymek, trzymaj bardziej. Grzesiek. Grzesiek. Szymon, trzymaj, bo ci uciekną. Szymek, pociąg już trochę, tylko delikatnie. Piotrek, pomóż. Jeszcze, Szymek, pociąg.
Bardzo, bardzo dziękujemy za ten występ, drodzy państwo. Za chwilę dalej będą piosenki regionalne, lokalne, bo kolejny zespół nasz, tutejszy, folklorystyczny zaprezentuje się, będą to Górzanie z Lipnicy.
pieśni,
Górnej, oczywiście. I Górzan nie może zabraknąć z nami podczas konkursu Lipnickich Palm. To już tradycja, że nasze lokalne formacje pięknie prezentują się tutaj specjalnie dla państwa. Drodzy państwo, trwa stawianie po mojej lewej stronie również jednej z Dzisiaj palm lipnickich. Myślę, że teraz tam emocje bardzo się kumulują, bo co ważne, palma musi zostać postawiona, by wzięła udział w konkursie, a to naprawdę nie lada zadanie. Jak widzicie, przy pomocy specjalnych lin oraz wcześniej wideł, taka palma jest pionizowana. Do lipnickich lip przytwierdzane są również specjalne konstrukcje, które twórcy palm budują na drzewach, by w ten sposób pomóc sobie w sprawnym postawieniu palmy. Zaraz, mam nadzieję, tutaj z rynku wybrzmią wspaniałe Państwa oklaski w podziękowaniu również dla twórcy. To akurat palma pana Andrzeja Goryla idzie w górę.
Drodzy Państwo, jak widzicie po tych wstążeczkach z bibuły, wiatr jest w przeciwnym kierunku, jak ta palma jest stawiana, więc na pewno nie ułatwia to. No i poza tym on jest uzyskowy, a wiecie, że ostatnio to, co schody wieją, to tak nie bardzo nam pasowałoby, więc miejmy nadzieję, że nie przeszkodzi ten wiatr w niczym tej palmie.
A korzystając z tego, że mamy chwilkę na scenie, zapraszamy Państwa raz jeszcze na nasze wspaniałe stoiska. Trwa cały czas jarmark rękodzieła i wyrobów tradycyjnych. Ja ze swojej strony zapraszam do stanowisk Gminnego Domu Kultury w Lipnicy Murowanej, a więc do biura organizacyjnego. Tam do godziny 12 można zgłaszać palmy dziecięce do 3 metrów wysokości. Tam stanowisko z herbatą lipową, lipnicką, lipiną, wspaniały produkt tradycyjny z Małopolski. Możemy poszczycić się takim właśnie certyfikatem. I tam również żywe warsztaty wykonywania palm, gdzie każdy z Was może samodzielnie przy pomocy naszych instruktorów wykonać tradycyjną lipnicką palmę i poświęcić ją później tutaj na rynku.
I palmy, drodzy Państwo, wiecie doskonale, że to jest ta tradycja, która wspomina przejazd Chrystusa do Jerozolimy. To było ponad 2000 lat temu. A jest ta wartość duchowa wydarzenia z pewnością mniej więcej o godzinie 11, przed 11 właśnie ten taki punkt kulminacyjny duchowości nastąpi na rynku, kiedy będzie poświęcenie palm. Ale palmy to także nasza lokalna tradycja od 66 lat, ale to jest postawianie palm lipnickich. Natomiast z pewnością wszyscy wiedzą, szczególnie starsze pokolenie, że te palmy kiedyś miały też taką magiczną moc, kiedy z palm wykonywano krzyżyki, które później zostały owiane W polach uprawnych, żeby chroniły te pola. No i to wszystko to są nasze tradycje, tutaj tradycje lokalne, tradycje pogórzańskie, tradycje beskidzkie też, no bo przecież gmina Lipnica Murowana leży na pograniczu i Pogórza, i Beskidu Wyspowego, więc te wszystkie tradycje staramy się kultywować. Stąd też nasze stroje lokalne, w których dumnie prezentujemy się nie tylko my na scenie, także pan wójt przedtem tutaj paradował po krakowsku, jak to się nazywa, ale także wszystkie zespoły regionalne. A przecież tych zespołów będzie dzisiaj jeszcze więcej i będziemy mieć gości także z innych regionów.
Tak, oczywiście, drodzy Państwo, tutaj na scenie
Co?
Czekajcie, bo teraz leci, stop.
Zespoły pieśni i tańca, czy to z Narasowej, czy to z Sącza, będą z nami dzisiaj. Więc i oni Wystąpią specjalnie dla Was,
Na razie dociągacie delikatnie. Szymek, pociągnij trochę, Szymek.
Głównie na 66. konkursie.
Dobra, dobra, stop.
Ale spójrzmy już teraz w kierunku tej, gdzie stawiana była najwyższa palma.
Ja myślę, drodzy Państwo, że chyba
Przeszło, udało się.
Piotrek, popuść trochę, troszeczkę, Piotrek.
Bić brawa.
Udało się.
Dla Andrzeja Goryla. Drodzy Państwo, palma w wysokości 28 metrów i 16 centymetrów.
Gabryś!
Nie najwyższa jednak w tym roku.
Dobra, trzymajcie na razie, na razie.
Palma Daniela Drąga, 28 metrów 59 centymetrów.
Tylko Gabryś, delikatnie, jak się tu przechylała.
Wcześniej. Myślę, że będą obie rywalizowały o miano tej, która zdobędzie dzisiaj to wyższe miejsce, a może obie ex aequo, tego nie wiemy. Dlaczego? Bo oprócz wysokości, drodzy Państwo, komisja artystyczna ocenia również wiązania tej palmy, jej zdobienia, jej smukłość. Wszystkie te czynniki łączone razem dają dopiero średnią oceny komisji artystycznej.
Gabryś, uważaj tam!
Za naszymi plecami na scenie zrobiło się bardzo, zrobiło się ruchliwie, zrobiło się pięknie, kolorowo, bo pojawiają się artyści kolejni, kapela.
Gabryś! A możemy ją delikatnie tutaj wyprostować, czy nie martwić się?
Publiczności, publiczność się